Dzisiejszy podcast miał być o tym, dlaczego studia to dla mnie karuzela śmiechu i dlaczego tak bardzo się cieszę, że powoli dobiegają końca. Ale właśnie taka ze mnie podcasterka. Coś Wam obiecałam i słowa nie dotrzymam. Słabo. Słabo generalnie ja tak nie robię, więc trochę się śmieję z tym, że taka właśnie ze mnie podcasterka, ale generalnie prawda jest taka, że gdy nagrywałam odcinek, który miał się dzisiaj pojawić, to było jeszcze przed oficjalnym pierwszym odcinkiem podcastu, to moje umiejętności nagrywania podcastów były zerowe, albo właściwie nawet mniejsze niż zero. Wygłuszenie było takie, że go właściwie nie było. Ja i moi goście siedzieliśmy w różnej odległości od mikrofonu i gdy zmontowałam podcast już z lekkimi umiejętnościami montowania, okazało się, że po prostu co chwilę słychać jakieś trzaski, co chwilę ten głos jest zbyt głośny i stwierdziłam, że no nie da się tego słuchać po prostu. No i nie ukrywam, trochę mi przykro, bo materiału było pięćdziesiąt minut i była to naprawdę bardzo ciekawa rozmowa, aczkolwiek w całym takim moim nieogarnięciu życiowym w głębi duszy mam też w sobie taką ogromną perfekcjonistkę i każdą rzecz, którą robię, lubię robić tak, żeby sprawiała mi ona satysfakcję z tego, że ją zrobiłam. I ten odcinek sprawiał mi satysfakcję, ale samo słuchanie go już nie do końca. Dlatego stwierdziłam, że nagram go jeszcze raz i na podcast na temat studiów dietetycznych musisz jeszcze trochę poczekać. No ale przechodząc już do dzisiejszego odcinka, który o studiach dietetycznych może nie będzie, ale myślę, że będzie równie ciekawy, stwierdziłam, że zrobię sobie takie podsumowanie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jako że właśnie mamy styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, myślę, że to idealny czas, żeby zrobić sobie takie krótkie podsumowanie zeszłego roku, przypomnieć sobie najfajniejsze momenty i zrobić sobie po prostu taką pamiątkę dla siebie. I jak już będę staruszką, to będę sobie słuchała takich pamiątek. Dlatego dzisiaj nagrywam ten podcast dla siebie, ale myślę, że będzie on na tyle ciekawy, że Wam również się spodoba. Mam tu taką małą ściągawę, bo gdybym sobie nie spisała najważniejszych wydarzeń, to pewnie bym jakieś ważne pominęła. I zacznę od początku, czyli od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To był wielki dzień, dzień, na który przygotowywałam się już przez jakiś czas, dzień, w którym zdecydowałam, że rozpocznę działalność dietetyczną, a właściwie rozpocznę pierwsze współprace dietetyczne. Stresowałam się co niemiara, naprawdę. Stres był ogromny. Myślałam, że klientów nie będzie wcale, bo generalnie ja właśnie tak mam, że lubię sobie czasem w siebie nie uwierzyć. I gdy klienci się jednak pojawili, a właściwie podopieczni, bo ja jakoś tego słowa klient za bardzo nie lubię, to byłam w absolutnym szoku, szale i no przeżywałam to bardzo.
No więc tak, w styczniu rozpisałam pierwsze jadłospisy. Jak teraz po roku patrzę na te pierwsze jadłospisy, to tak się zastanawiam i myślę sobie, że jednak to mam takie lekkie ciary żenady, jak na nie patrzę. Aczkolwiek to pokazuje mi tylko, jak wielki postęp zrobiłam przez cały rok i naprawdę fajnie się je ogląda, mimo wszystko. A fakt, że pierwsza podopieczna zgłosiła się do mnie niedawno po kolejny jadłospis, pisząc mi, że pierwsze jadłospisy bardzo jej się podobały, no naprawdę mnie uszczęśliwił i pokazał, że może jednak nie było tak tragicznie. Także tak, do takich najważniejszych wydarzeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a właściwie jego początków, myślę, że mogę zaliczyć moje rozpoczęcie działalności dietetycznej. Kolejną naprawdę bardzo fajną rzeczą, która wydarzyła się również w styczniu poprzedniego roku, było moje pierwsze w życiu morsowanie. To był wtedy taki okres, że w sieci na temat morsowania krążyło mnóstwo, <laughs> mnóstwo memów, także wszyscy się z tego morsowania śmiali, a ja w sumie miałam to w dupie i stwierdziłam, że tak czy siak bardzo chcę spróbować. No i jak se postanowiłam, tak zrobiłam i razem z moim przyjacielem i jego dziewczyną i jeszcze Mateuszem, moim chłopakiem, wybraliśmy się nad Jeziorko Czerniakowskie i niewiele myśląc, bez żadnych wcześniejszych przygotowań, zdjęliśmy ciuchy, w sensie byliśmy w kostiumach kąpielowych, zrobiliśmy krótką rozgrzewkę i weszliśmy do wody. Małe sprostowanie, do wody weszłam tylko ja i Piotrek. Laura i Mateusz stali na brzegu, opatuleni w ciepłe kurtki od stóp do głów i patrzyli się na nas trochę jak na wariatów. Jeżeli dobrze pamiętam, wytrzymaliśmy w wodzie całą minutę, która naprawdę, przysięgam, ciągnęła się jak wieczność. Tam już jak weszło się do tej wody i weszło się tak troszeczkę powyżej kostek, to stopy zaczynały autentycznie zamarzać. My mieliśmy takie buty, które miały nas chronić przed kamienistym dnem, ale one no nie ocieplały tych stóp i mieliśmy po chwili wrażenie, że te stopy nam po prostu odpadną. Ale mimo wszystko weszliśmy tak mniej więcej do pasa, postaliśmy sobie chwilę i wyszliśmy. Ale mimo że byliśmy tam tak krótko, to to całe przeżycie miało w sobie taką dawkę endorfin, że no ja polecam każdemu spróbować, tylko nie samemu, najlepiej iść z kimś na wszelki wypadek, ale no naprawdę to było bardzo fajne przeżycie. Kolejnym bardzo ważnym wydarzeniem było założenie własnego konta na Instagramie trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Do tej pory działałyśmy razem z moją przyjaciółką na wspólnym koncie i tego dnia podjęłyśmy decyzję o tym, że rozdzielamy się na dwa osobne konta i każda z nas zaczyna własną drogę. To było naprawdę trudne, bo zgromadziłyśmy na wspólnym koncie dosyć dużą społeczność, ale po prostu wiedziałyśmy, że ten krok jest bardzo potrzebny do tego, żeby każda z nas zaczęła rozwijać się we własnym kierunku i podążać własną ścieżką.
No i powoli przechodzimy chyba do mojego absolutnie ulubionego punktu w tym roku. Był to wyjazd na Teneryfę w maju, a dokładnie dwudziestego dziewiątego maja. Kto mnie już tutaj trochę śledzi, to pewnie wie, co się na tej Teneryfie wydarzyło, ale po kolei, bo może są tu jakieś nowe osoby. Jak to się stało, że ja się na tej Teneryfie w ogóle znalazłam? No więc pamiętam, że był taki moment, jak siedzieliśmy sobie z Mateuszem przy stole, to chyba była Wielkanoc. Ja do Mateusza już któryś raz z kolei powiedziałam: no Mateusz, weźmy, polećmy na Teneryfę, tam jest tak pięknie, tak fajnie, tak mi się to marzy. No i generalnie to faktycznie było wtedy moje ogromne marzenie, a to dlatego, że wszystkie moje ulubione instagramerki były wtedy na Teneryfie i pokazywały jakieś piękne zdjęcia stamtąd i mi się tak marzyło, żeby być w tym samym miejscu co one i móc te wszystkie piękne widoki zobaczyć. No więc tak od czasu do czasu rzucałam Mateuszowi: ej, weźmy, polećmy na tą Teneryfę, będzie tak fajnie. Oczywiście wszystko było rzucane raczej pół żartem niż pół serio, no ale któregoś dnia siedzę sobie, albo właściwie chyba robiłam trening i dzwoni do mnie Mateusz, a właściwie chyba pisze i pyta się mnie, czy mam wolny tam dwudziestego dziewiątego maj, któryś czerwca. No i ja tak szybko patrzę w kalendarzu i tak sobie myślę, że kurde, no zbliża się sesja wielkimi krokami, ale co tam, tam sesja sesją, jakoś tam się to wszystko zda. No i napisałam, że generalnie to mam wolne. No i słuchajcie, nie uwierzycie, chwilę później dostałam es em es a, a w nim dwa bilety na Teneryfę. I ja nie wiedziałam, czy ja mam zacząć płakać, czy się śmiać ze szczęścia. Chyba odtańczyłam jakiś taniec deszczu, słońca, słońca, bo to na Teneryfie to generalnie ciągle świeci piękne słońce. Także odtańczyłam taniec słońca i po prostu nie mogłam przestać skakać z radości. No i tak to się właśnie stało, że dwudziestego dziewiątego maja wyruszyliśmy na moją wymarzoną Teneryfę. O samym wyjeździe nie będę Wam opowiadać, bo to nie jest o tym podcast, ale opowiem Wam o jednym szczególnym dniu. To był drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No więc ten dzień zaczął się w sumie normalnie. Zjedliśmy dobre śniadanie, potem pojechaliśmy do parku, a potem poszliśmy na długi spacer, gdzie prosiłam Mateusza, żeby zrobił mi jakieś ładne zdjęcie, a ten kurde za każdym razem robił mi to zdjęcie albo rozmazane, albo z jakąś miną, taką, że po prostu jak na siebie patrzyłam, to myślałam, że Boże, co to za straszydło. Także no, chyba żadnego ładnego zdjęcia z tego spaceru nie mam, ale do sedna. Wróciliśmy z tego spaceru, potem jeszcze poszliśmy na jakieś pyszne brownie, bo było tuż koło naszego hotelu. I wróciliśmy do pokoju, obejrzeliśmy odcinek serialu i nagle Mateusz mówi tak: Julka, co ty na to, żebyśmy sobie dzisiaj zrobili taki romantyczny wieczór? Weźmiemy koc, weźmiemy wino, które przywieźli rodzice, bo mm, o tym nie wspominałam, ale w trakcie dojechali na Teneryfę rodzice Mateusza i mieszkali w innym hotelu i co jakiś czas się z nimi spotykaliśmy. Ale to nie jest teraz takie istotne.
Weźmiemy to wino, weźmiemy koc i pójdziemy na plażę zobaczyć zachód słońca. No i możecie mi wierzyć lub nie, ale ja już wtedy zaczęłam coś tam <laughs> trochę podejrzewać, bo no Mateusz nie jest największym romantykiem, jakiego znam i sam tekst o tym, że zrobimy sobie romantyczny wieczór na plaży z kocem i z winem, no był w moim odczuciu <laughs> troszeczkę podejrzany. No ale mówię, dobra, jak chcesz romantyczny wieczór, to idziemy. No ja, ja na takie rzeczy to jestem chętna. Ja jestem typem romantyczki. Także no zachód słońca, koce, wino, no to po prostu szczyt marzeń. Mówię, dobra, chodź, idziemy. Poszliśmy, usiedliśmy. W ogóle zachód słońca tej nocy był przepiękny i to morze, nad którym siedzieliśmy, właściwie chyba kurwa ocean, tak pięknie szumiał i no po prostu ta chwila była naprawdę magiczna. I tak sobie siedzieliśmy, rozkoszując się tym szumem fal, rozkoszując się tą naszą obecnością, e, gadaliśmy sobie, w ogóle było na maksa przyjemnie. I, i nagle Mateusz wyciągnął pierścionek i jeszcze wcześniej nam rozlał tego wina do kieliszków. No i wyciągnął pierścionek i, i spytał, czy zostanę jego żoną, i to była najpiękniejsza chwila w moim życiu. E, <laughs> I, I co ja wtedy zrobiłam? Generalnie no, coś tam podejrzewałam, ale po prostu ta chwila była takim szokiem dla mnie mimo wszystko i po prostu wywołała tyle emocji, że niewiele myśląc z tym kieliszkiem wskoczyłam na Mateusza i kurwa rozlałam to całe wino po prostu na niego <laughs> przez przypadek. E, także no śmiechu było co niemiara. Ja w ogóle płakałam i potem musieliśmy to wino posprzątać, ale no to było naprawdę cudowne, cudowne przeżycie. Aż normalnie mam teraz ciary, jak to wspominam, jak sobie wspominam ten wieczór. Ja tego dnia już potem chodziłam z takim ogromnym, ogromnym bananem na twarzy. No jakbyście mieli wskazać wtedy jakąś najszczęśliwszą osobę na całej ziemi, to myślę, że w tym momencie byłabym to właśnie ja. Także tak, nasze zaręczyny uważam chyba za najważniejsze i najpiękniejsze wydarzenie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kolejnym super, hiper ważnym wydarzeniem, myślę, że takim prawie najważniejszym, był remont mieszkania, w którym mieliśmy wspólnie zamieszkać. Tak naprawdę całe wakacje stały pod znakiem remontu. Zbieranie inspiracji, później projektowanie, wybieranie materiałów na meble, jeżdżenie do różnych sklepów, wybieranie farb, wybieranie tych wszystkich rzeczy, a później jeszcze przyjeżdżanie na miejsce, kiedy wchodziły różne ekipy. No, zajmowało bardzo dużo czasu, ale było też takim na maksa fajnym czasem. Ja ogólnie uwielbiam takie rzeczy i tak mnie jarało to, że możemy to mieszkanie urządzić w miarę tak jak chcemy, że no, te wakacje spędziłam z myślą o remoncie i remont był na pierwszym miejscu w moim sercu.
Ale pomiędzy w wakacje było też parę takich troszeczkę mniejszych wydarzeń, jak na przykład to, że dwudziestego szóstego czerwca ścięłam grzywkę. I to w ogóle było moje marzenie od bardzo dawna, bo mi się zawsze podobały dziewczyny z grzywką. No i ja też po prostu chciałam ją mieć. Ale z drugiej strony cholernie bałam się to zrobić, cholernie bałam się ją ściąć, bo ja mam kręcone włosy i w sumie nie wiedziałam, jak one się będą układać, jak to w ogóle będzie wyglądało, a może ta grzywka będzie sterczeć na wszystkie strony i będę wyglądała jak straszydło. Ale w końcu stwierdziłam, dobra, walić to wszystko, idę, ścinam grzywkę. No i ja sama się trochę bałam to zrobić, więc wzięłam moją przyjaciółkę, pojechałyśmy razem do fryzjera. Ona praktycznie siedziała cały czas koło mnie i fryzjerka ścięła mi tą grzywkę, wyszłam z salonu, wysuszyła mi te włosy, w ogóle ich nie stylizowała, ona chyba nie umiała stylizować kręconych włosów albo po prostu tego się nie robi w salonach fryzjerskich. Nie wiem, to nie jest takie istotne. Wróciłam do domu i tak patrzę na tą grzywkę i myślę sobie, no i co ty zrobiłaś? Dlaczego ty to zrobiłaś? <laughs> Ja Wam chyba nigdy nie pokazywałam tego zdjęcia tuż po wyjściu od fryzjera, ale no, powiem tak, to po prostu nie wyglądało dobrze. To wyglądało bardzo źle. No i sobie wtedy pomyślałam, no pięknie, wyglądasz jak straszydło, trzeba było tego nie robić. Ale potem przyszła taka druga myśl, że dobra, poczekaj, umyj włosy, wystylizuj je tak, jak ty to robisz codziennie i dopiero wtedy zobaczysz, jak to w ogóle będzie się układało. No i tak właśnie zrobiłam i w sumie po kilku myciach i po kilku moich stylizacjach ta grzywka zaczęła mi się naprawdę podobać coraz bardziej, coraz bardziej zaczęłam się do niej przyzwyczajać, a aktualnie to ja w ogóle nie wyobrażam sobie życia bez grzywki. Co prawda wiem, że fryzjerka podcięła mi ją stanowczo za krótko i aktualnie mam ją trochę dłuższą i sama sobie ją podcinam, co tam nie będę wydawać dwieście złotych za podcinanie grzywki, bo jestem biedną studentką i umiem sobie grzywkę podciąć sama. Także no ja aktualnie bardzo tą moją grzywkę lubię. No i kolejnym ważnym wydarzeniem tego roku, kilka dni po, po tej grzywce,